Cześć, witajcie, z tej strony MotoFanPRL. No i dzisiaj chciałbym wam pokazać ten rower. Okazało się, że jest to Romet Universal. No i przepraszam, że wrzucam ten filmik w piątek zamiast czwartku. Wczoraj nie miałem czasu, bo kuzyn do mnie przyjechał. Tak się prezentuje rower. Mam do niego jeszcze klakson na to miejsce, ten dzwoneczek, co pokazywałem. No i siedzenie. Dzisiaj będę go prawdopodobnie rozbierał, żeby robić mu remont. Jak widzicie, nie jest w za dobrym stanie. Błotniki będą omalowane proszkowo na srebrno. W ogóle bąk mnie atakuje. Poleciał. No i bagażniczek prawdopodobnie też. Tutaj będzie trzeba spawnąć błotnik. Tutaj jest nawet taki odblask. Koła są 100 mil. 100 mil zebra. Czekajcie, gdzie jest 100 mil? To jest 100 mil. Made in Poland. Felgi wymagają tylko wyczyszczenia. Włókniną to zrobię. Szprychy też tylko wyczyścić, wystarczy i podokręcać. Tak się to prezentuje. To jest to, co wytwarza prąd. No ale nie ma kabla do tego. Oryginalne jest. Są tu nawet jakieś napisy od dołu. Sorry, że mój telefon nie potrafi tego ująć. Błotnik odkręciłem, żeby zobaczyć, czy da się wyczyścić. Da się, ale już lepiej omalować. Pedały też będą malowane. Też oryginalne są. Jest jeszcze tutaj jeden odblask, bo drugiego nie ma. Na tym drugim pedale odblasku w ogóle nie ma. Jest to inny pedał, żeby mi się zdaje. Nie wiem. No i cóż, tak się rower prezentuje. Tutaj jest miejsce na pompkę. No i cóż, jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Cześć.